Trzeba konsolidacyjnie, no panowie.
Emilia Zimińska, zapraszam na serwis. 220 prób nielegalnego przekroczenia granicy z Białorusi do Polski to najnowsze dane z ostatniej doby, jakie przekazała Straż Graniczna. Minionej doby, to jest 20 września, funkcjonariusze Straży Granicznej odnotowali 220 prób nielegalnego przekroczenia granicy z Białorusi do Polski. Zatrzymali 14 nielegalnych imigrantów, 9 obywateli Turcji, 4 obywateli Iraku i obywatela Rwandy. Pozostałym próbom zapobieżono. Za pomocnictwo zatrzymano obywatela Polski z Warszawy i obywatela Ukrainy, poinformowała Straż Graniczna na Twitterze. Polegajmy na sprawdzonych informacjach, a nie tych podawanych przez nieprzychylny Polsce reżim, mówi o sytuacji na granicy polsko-białoruskiej sekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta Błażej Spychalski. Jak podkreślił, ten temat zostanie poruszony przez prezydenta Andrzeja Dudę na spotkaniach z przywódcami krajów bałtyckich w Nowym Jorku.
Polegajmy na informacjach przekazywanych przez odpowiednie służby, przez przedstawicieli polskich władz, a drodzy Państwo, nie bierzmy za dobrą monetę informacji, które są przesyłane czy przekazywane przez, no co tutaj dużo mówić, przedstawicieli przecież obcych służb, które niekoniecznie chcą silnej Polski, niekoniecznie chcą, żeby te sprawy były rozwiązywane w sposób zgodny z prawem międzynarodowym, to podkreślam, i w sposób usystematyzowany. Do tej sprawy prezydent odwoła się w swoim głównym wystąpieniu podczas sesji, ale także rzeczywiście będzie to przedmiotem rozmów w różnych formatach, także w tym formacie z prezydentami państw bałtyckich.
Prezydent Andrzej Duda jest już w Nowym Jorku, gdzie rozpoczyna czterodniową wizytę w Stanach Zjednoczonych. Głowa państwa weźmie udział w debacie liderów podczas Zgromadzenia Ogólnego ONZ oraz spotka się m.in. z prezydentami Turcji, Brazylii i Ukrainy. Prezydent przyleciał do Nowego Jorku rejsowym lotem LOT-u, który wylądował na lotnisku Johna Kennedy'ego. Andrzej Duda weźmie udział w debacie liderów podczas Zgromadzenia Ogólnego ONZ, a także sesjach towarzyszących zgromadzenia na temat sytuacji w Afganistanie, COVID-19 i energii oraz zmian klimatu. Wcześniej w kuluarach szczytu prezydent spotka się m.in. z prezydentami Brazylii, Turcji i Mongolii. Para prezydencka złoży też wizytę przy pomniku upamiętniającym ofiary ataków terrorystycznych z 11 września 2001 roku. Prezydencki minister Jakub Kumoch poinformował, że w programie prezydenckiej wizyty nie ma spotkania z prezydentem Joe Bidenem, ponieważ strona polska chciałaby, tu cytat, by wcześniej doszło w Waszyngtonie do refleksji na temat Nord Stream 2.
Spotkania z amerykańskim prezydentem, zwłaszcza po decyzji w sprawie Nord Stream 2, rozmowa jest jak najbardziej potrzebna, natomiast to nie jest rozmowa na 15 minut, na rozmowę bilateralną w kuluarach wielostronnej konferencji. Pan prezydent Biden jest zawsze mile widziany w naszym kraju, pan prezydent Biden zresztą się spotyka z panem prezydentem Andrzejem Dudą, natomiast bardzo zależy nam na tym, aby najpierw nastąpiła pewna refleksja nad tym, co się stało wokół Nord Stream 2 i wokół w ogóle stosunków Stanów Zjednoczonych z Europą Środkowo-Wschodnią.
Ponad 19 milionów 240 tysięcy osób w Polsce jest w pełni zaszczepionych przeciwko COVID-19. Minister zdrowia Adam Niedzielski poinformował, że udział osób zaszczepionych w nowych zakażeniach wynosi niecały procent. Ostrzegł jednak, tu cytat, że obserwujemy konsekwentny trend zwiększania liczby zakażeń i podwojenie liczby hospitalizacji. Do 2% wzrosła liczba dodatnich testów. W kolejnych tygodniach nadal będą dynamiczne wzrosty zakażeń.
To, co najbardziej rzuca się w oczy, jeżeli chodzi o dynamikę wzrostu, to jest wzrost zleceń z podstawowej opieki zdrowotnej. Tutaj przez długi czas, szczególnie w czasie wakacji, mieliśmy bardzo stabilną sytuację, kiedy tych zleceń było bardzo niewiele w ciągu tygodnia, to były liczby nawet poniżej 10 tysięcy. W tej chwili już przekroczyliśmy tygodniową liczbę zleceń, mówię o ostatnim tygodniu 30 tysięcy. Tydzień temu było to 20 tysięcy, więc widać, że z tygodnia na tydzień ten przyrost właśnie wynosi rzędu 50% i zawsze ten wskaźnik wzrostu zleceń był takim wskaźnikiem wyprzedzającym, jeśli chodzi o to, co będzie się działo z nowymi zakażeniami. Ta sytuacja jednoznacznie wskazuje, że w kolejnych tygodniach będziemy obserwowali nadal dynamiczne wzrostu. Nie ma tutaj jeszcze, nie możemy absolutnie w żaden sposób liczyć na to, że będzie jakiekolwiek spowolnienie tego procesu.
W poranku Info powracamy za ocean. Stany Zjednoczone znoszą zakaz przyjazdów dla obcokrajowców. Prezydent Joe Biden zniósł restrykcje nałożone półtora roku temu w związku z pandemią koronawirusa. Decyzja wchodzi w życie od listopada, o czym z Nowego Jorku Joanna Pinkwart.
Amerykańskie granice otworzą się dla obywateli Unii Europejskiej oraz obywateli Wielkiej Brytanii. To jest już oficjalny komunikat, który usłyszeliśmy tuż po godzinie 10 czasu wschodniego. Rozporządzenie prezydenta mówi o tym, że od listopada w pełni zaszczepieni ludzie z Unii Europejskiej i Wielkiej Brytanii będą mogli przekroczyć granice Stanów Zjednoczonych. To jest wiadomość, na którą czekali Europejczycy chcący tutaj przejechać, ale na którą czekali również sami Amerykanie, bo te granice dla obywateli Unii Europejskiej były tutaj zamknięte przez 18 miesięcy. To były ogromne straty materialne. Dlatego też presja na prezydenta była ogromna. Nie tylko ze strony władz stanowych czy miejskich, bo takie miejsca jak tutaj na przykład, jak Nowy Jork, które tętniły życiem głównie przez przyjeżdżających tutaj turystów, no można powiedzieć, na długi czas zamarły. Zamarły też parki narodowe, które są ogromnymi miejscami, które odwiedzane są przez turystów, ale też ci turyści przynoszą bardzo dużo gotówki właśnie władzom stanowym. Prezydent miał też presję ze strony swoich własnych kolegów z partii, czyli z Partii Demokratycznej, i wydawało się, że te granice zostaną otwarte nawet wcześniej, ale rozporządzenie musi mieć czas, aby wejść w życie. Ten czas to jest czas do listopada i od listopada każdy, kto jest w pełni zaszczepiony, będzie mógł przyjechać do Stanów Zjednoczonych. Z Nowego Jorku Joanna Pinkwart, Telewizja Polska.
I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym serwisie. Zapraszam na kolejne informacje o 10:00, a za chwilę Adrian Klarenbach i program Minęła Dziewiąta.